Halo, halo, cześć. Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was na takim nietypowym live'ie, dlatego że dzisiaj z okazji tego, że na naszym YouTubie pojawiło się kilka dni temu 5000 stałych subskrybentów, postanowiłam odpalić dla Was taki live trochę podsumowujący, ale też podzielić się z Wami różnymi historiami, które mi się przydarzyły na przestrzeni prowadzenia tego naszego biznesu i takie, które wolałabym, żeby ktoś mi kiedyś powiedział. Mam nadzieję, że to też będzie dla Was jakieś takie udogodnienie, czy też podzielenie się historią, która wpłynie pozytywnie na Wasz biznes. <clears throat> Zaczynając jakby od samego początku, no to słuchajcie, nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale ZUS to nie MUS, kiedy był zakładany w roku 2013, była to marka, która miała za zadanie pozyskiwać klientów do biura rachunkowego. Co ciekawe, nazwę wymyślił Mateusz Chłodnicki. Pamiętam, jak zaczęłyśmy odpalać te spotkania, no to one jakby nazywały się, kompletnie nie pamiętam jak, ale inaczej. Natomiast Mateusz bardzo szybko zmienił tą nazwę, zaproponował nazwę ZUS to nie MUS. Zresztą razem z Mateuszem i z Martą w tamtym okresie prowadziliśmy wspólne spotkania dla przedsiębiorców, gdzie w pierwszej części pokazywaliśmy, że spółka z o.o. może jakby powodować, że nie będziemy płacili ZUS-u. Z drugiej strony Mateusz z Martą prowadzili taką prelekcję na temat tego, jak te pieniądze w dalszej części inwestować. No i słuchajcie, niesamowite jest to, że przez okres 3 lat, niecałych 3 lat właściwie, razem do biura rachunkowego trafiło ponad 300 przedsiębiorców, 300 firm. Jak na biuro rachunkowe, takie początkujące, młode, to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. No i bardzo dobrze nam szło. Biuro rachunkowe świetnie się rozwijało, marka ZUS to nie MUS była to typowa marka, taka wiecie, trochę maszynka do pozyskiwania klientów. Natomiast z biegiem czasu, no razem z moją wspólniczką stawało nam się coraz mniej po drodze. Jakby miałyśmy trochę inny pomysł na rozwój tej firmy, na pomysł na inną organizację tej firmy, pomysł na inne relacje z ludźmi, z pracownikami, procedury. No i okazało się, że no u mnie trochę w życiu prywatnym się zadziało, no i chyba moja wspólniczka ten okres wykorzystała, bo otworzyła sobie za moimi plecami drugie biuro rachunkowe i powoli zaczęła przynosić tam klientów. No więc jakby nie było trochę innego wyjścia, jak rozstać się w tej sytuacji. W związku z tym no mi została w spadku marka ZUS to nie MUS, wiecie, marka typowo PR-owa, zwykła wizytówkowa strona internetowa z jednym produktem, bo wtedy już była pierwsza wersja Wademeku spółki z o.o. Natomiast niesamowite jest to, że pierwsza wersja Wademeku spółki z o.o. miała niecałe 50 stron, dzisiaj ma 250, więc To też pokazuje, jak ta marka ewoluowała przez wiele, wiele lat. To też był okres, kiedy rzeczywiście został założony kanał na YouTubie, bo pierwsze filmiki na YouTubie możecie zobaczyć z 2015 roku, natomiast one były publikowane przez jakiś tam krótki czas, natomiast później była bardzo, bardzo długa przerwa i dopiero w roku 2022, 2021 zaczęliśmy regularnie publikować na YouTubie, co też dzisiaj jest dużym sukcesem, bo ogląda nas ponad 5000 subskrybentów na co dzień. No i jakby ten początek ZUS to nie MUS dokładnie tak wyglądał. Prawda jest taka, że w momencie rozstania się, no ja nie bardzo wiedziałam, co z tą marką zrobić, no bo mam markę, która umie pozyskiwać klientów, ale okazało się, że moja wizja początkowa, że wiecie, będę nadal pozyskiwać klientów tą marką, ale nie do swojego biura rachunkowego, tylko do biur partnerskich, no nie okazała się takim strzałem w dziesiątkę, dlatego że biura partnerskie no miały niższy poziom zaufania niż moje osobiste biuro. W związku z tym ci klienci tak masowo nie przychodzili, jak mi się na początku wydawało, że będą przychodzić. No bo oczywiście chciałam się z tymi biurami najnormalniej w świecie umówić na system prowizyjny. Zresztą ta sytuacja działa do dzisiaj. Zdarza się, że polecamy naszych partnerów, natomiast no nie jest to jakby kluczowa część dzisiejszej działalności. No i wiecie, prawda jest taka, że ja umiem prowadzić biznes stacjonarny, świetnie występuję, znam się na prelekcjach, natomiast, no umówmy się, nie jestem księgową i nigdy nią nie byłam, przynajmniej nigdy zawodowo. No i teraz co ja mam z tą marką zrobić? Po drodze oczywiście też okazało się, że moja wspólniczka nie poradziła sobie z biurem rachunkowym. Nie wiem, czy to wynikało z jej organizacji, czy z jakichś tam prywatnych tematów. Natomiast no, pojawiły się tam jakieś czarne historie, wiecie, typu niewysyłanie dokumentów na czas, jakieś podrobienia podpisów, no różne historie, które spowodowały, że ci klienci masowo do mnie wrócili, niektórzy z pretensjami, niektórzy z pytaniami. No i też było mi niesamowicie wstyd w tamtym okresie za to, co się dzieje z tym biurem rachunkowym, no bo bądź co bądź moja twarz pozyskiwała klientów do biura rachunkowego, więc z jednej strony brak przychodów z biura rachunkowego, moja wspólniczka miała mi spłacić, ale to się niestety nigdy nie wydarzyło. Z drugiej strony marka ZUS to nie MUS, która poza PR-em nie za wiele ma możliwości zarabiania pieniędzy. Z trzeciej strony jeszcze taki, wiecie, personalny wstyd. No i w tym wszystkim trzeba było znaleźć jakąś metodę, jakieś rozwiązanie. Prawda jest taka, że przez pierwszy rok uciekłam totalnie z życia online'owego. Marka ZUS to nie MUS sobie działała, ale chyba zbierałam się i jak to się mówi, musiałam się wylizać z tych wszystkich historii. Poszłam w szkolenia i to do dzisiaj robię, prowadzę mnóstwo szkoleń związanych z optymalizacją procesów. Zresztą robiłam to dużo przed założeniem biura rachunkowego i też dlatego ta marka Twój Biznes od Podstaw powstała w roku 2024, żeby wreszcie robić to pod swoją flagą, a nie pod czyjąś. Natomiast to, co mnie jakby zaskoczyło, to to, że wiecie, biznes online'owy to nie jest pasywny biznes, bo bardzo często słyszę, że nauczę Cię zarabiać milion w pół roku, że biznes online to jest biznes pasywny, że wystarczy mieć jeden super zarabiający produkt i nic nie musisz robić. No kurczę, no nie. Biznes online to jest normalna firma, słuchajcie, normalna, po prostu jak każda inna. Trzeba mieć przemyślany budżet, trzeba mieć przemyślane kwestie inwestycji, trzeba mieć przemyślane kwestie tego, jaką masz strategię rozwoju, dla kogo ty w ogóle chcesz publikować. Trzeba również walczyć z naprawdę jakby nieprzejednaną konkurencją. Znaczy nie nazywam tego walką, ale mam na myśli to, że zwykle na tle konkurencji musisz się jakoś przebić. I to jest tak, że biznes online'owy to jest normalna firma. Bo mi jeszcze w tamtym czasie wydawało się, że wiecie, wydam dwa produkty, zaktualizuję to w Adameku spółki z o.o., dopiszę jakiś jeden o działalności gospodarczej, wypuszczę w świat i ten świat, wiecie, ło, Justyna napisała książkę. No kurczę, no nie. Okazało się, że świat ma to totalnie w 4 literach. <laughs> I teraz pytanie, jak ja do tego świata mogę dotrzeć? Wiecie, zastanawiałam się cały czas, jak tam docierać, jak się promować. No i na początku z uwagi na to, że nagle zostały mi trochę przycięte przychody z mojego podstawowego źródła, no to te inwestycje były bardzo skromne. Miałam też bardzo dużą obawę, nie miałam doświadczenia w pracy online'owej. W związku z tym inwestycje w jakieś takie, wiecie, drogie produkty, drogie usługi, czy w jakichś super ekspertów w tamtym czasie były poza moim zasięgiem mentalnym totalnie. Więc jakby szukałam pomocy gdzieś tam trochę po znajomych, kto co wie, kto co umie. Na początku to były bardzo tanie usługi, natomiast one pokazywały mi, że inwestycja w technologię, inwestycja w procesy, inwestycja w lejki sprzedażowe się zwraca, bo na początku oczywiście to były bardzo niskie kwoty, no ale zaczęły tam przynosić jakieś efekty wyższe niż inwestycje, w związku z tym bilans był na plus. No, z biegiem czasu nauczyłam się współpracować z agencją reklamową, z którą zresztą pracowałam przez 4 lata, więc z jedną agencją pracowaliśmy 4 lata, aż w końcu okazało się, że my mamy trochę inne oczekiwania, oni już trochę nie mają pomysłu, no i musieliśmy się gdzieś tam rozstać. Więc wiecie, zaczęły powstawać nowe produkty, zaczęły powstawać nowe książki, zaczęłam zapraszać też do współpracy przy książkach innych autorów, innych ekspertów, szczególnie z zarządzania finansami, z zarządzania pieniędzmi, generalnie budżetem. No i powoli, powoli ta marka zaczęła przynosić jakieś tam pieniądze. Zaczęliśmy robić webinary cykliczne, postawiliśmy właśnie na kanał na YouTube, za chwilę na podcast. Okazało się, że też ten lejek sprzedażowy na górze, docieralność jest coraz większa, w związku z tym coraz więcej ludzi nam ufa i coraz więcej ludzi chętnie zostawia u nas pieniądze za swoje produkty.
No i jakby to, co mnie na przestrzeni tych lat naprawdę zaskoczyło i to, co chciałabym, żeby ktoś mi powiedział w momencie, kiedy ja zaczynałam pracować w marce online'owej, to to, co powiedziałam wcześniej, czyli przede wszystkim to, że biznes online to jest po prostu normalny biznes, że to nie jest tak, że to jest jakaś inne zasady gry. Mam wrażenie, że nawet trochę bardziej ryzykowne, bo tutaj bardzo często wykłada się pieniądze z przodu na produkty, które być może kiedyś tam się zwrócą, nie? Także albo się zwrócą, albo nie zwrócą, trzeba bazować na swojej wiedzy i doświadczeniu. Natomiast z biegiem czasu zmieniają się oczekiwania klientów, zmieniają się standardy, zmienia się technologia, zmieniają się osoby, z którymi chcecie współpracować. W związku z tym to nie jest tak, że odpalicie produkt i on się będzie przez 20 lat sprzedawał. Nie? To po prostu nie ma takiej opcji, więc trzeba jakby cały czas być obecnym, trzeba ten biznes po prostu najnormalniej w świecie dopilnowywać, ale oczywiście dzięki temu, że pracujemy zdalnie, pracujemy online, to daje nam też bardzo dużo wolności i to jakby jest niezaprzeczalna prawda. To, co chciałabym usłyszeć, to to, że nie da się robić wszystkiego samemu, nie da się wszystkiego nauczyć, nie da się być we wszystkim dobrym. Ja na samym początku oczywiście z uwagi na oszczędności miałam to samo, co każdy przedsiębiorca, czyli syndrom Zosi Samosi, nauczę się robić reklamy, nauczę się robić lejki sprzedażowe, nauczę się copywritingu, nauczę się obsługi newsletterów i wielu, wielu innych rzeczy. No i rzeczywiście w pierwszym etapie się uczyłam, tylko ten mój poziom nauki to był taki, wiecie, super, super base, super podstawowa opcja. No i ta podstawowa opcja nie była wystarczająca do tego, żeby robić to profesjonalnie, na normalnym świecie, więc jakby dobrze jest skupić się w swoim biznesie na tym, w czym jesteśmy dobrzy. Ja jestem dobra w prezentacjach, jestem dobra w tym, żeby opowiadać jakby różne historie, opowiadać kwestie merytoryczne, uczyć ludzi, natomiast w technologii jestem słaba. W związku z tym dzisiaj oddałam technologię do kontroli innym osobom w swoim zespole i jakby czuję ogromne szczęście, że nie muszę tego dzisiaj robić osobiście. I teraz często ludzie mi zadają pytania, no dobra Justyna, ale skąd na początku wziąć na to pieniądze? To, co jakby bardzo mocno polecam przy zakładaniu firmy, to żeby nie robić sobie terapii szokowej. To znaczy mam na myśli to, że warto przemyśleć, że chcę zakładać firmę, wtedy odłożyć sobie odpowiednią kwotę pieniędzy, tak żebyście przez pół roku, rok, 3 miesiące, w zależności od waszych rokowań, mogli pozwolić sobie na to, żeby ta firma nie przynosiła super dochodów, żeby pokrywała koszty, żeby z tych oszczędności wasza rodzina, wy sami mogli spokojnie żyć. To jakby to Wam polecam. Natomiast no, w moim przypadku była to trochę terapia szokowa, no bo z uwagi na to, że no moja już teraz była wspólniczka postanowiła mocno nagiąć prawo, no to rozstałyśmy się prawie że z dnia na dzień. No nie da się pracować z osobą, która najnormalniej w świecie cię oszukuje i to w taki bardzo nieelegancki sposób.
No i to jest jakby kolejna rzecz, którą warto pamiętać, że nie da się wszystkiego robić samemu i we wszystkim być dobrym. To, co przy ludziach mi się od razu kojarzy, to to, że czym więcej osób Wam się pojawia w zespole, tym więcej pomysłów na zrealizowanie pewnych zadań. Więc jak macie osoby w zespole, jedną, dwie, trzy, więcej, no to warto zainwestować swój czas w przemyślenie, jak ma wyglądać proces obsługi klienta, pozyskiwania klienta, procesy wewnętrzne, jak ma wyglądać proces powstawania produktu czy usługi, w jaki sposób wygląda nasz dzień pracy, tak aby każda osoba wiedziała, jakiego standardu wy oczekujecie. I oczywiście żadna z tych osób nie zrobi tego z takim zaangażowaniem jak wy sami, no bo to my jesteśmy właścicielami firmy. Natomiast jeżeli coś jest ustandaryzowane, coś jest opisane, wiadomo, co to znaczy dobrze zrobione zadania, to bez względu na to, kto je robi, jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że zrobi to przynajmniej good enough. A good enough to jest naprawdę wystarczająca jakość w bardzo, bardzo wielu biznesach. Więc po to nam są standardy i procesy i procedury. Niestety rotacja ludzi też jest spora. Czym mniejsza firma, tym rotacja ludzi zwykle jest większa, tak statystycznie. I teraz szczególnie w tej pierwszej fazie, kiedy zaczniecie zatrudniać ludzi, kiedy zaczniecie poszukiwać osób do pracy, no będzie bardzo duża rotacja, bo wy będziecie robić bardzo dużo błędów przy delegowaniu zadań, przy opisywaniu tych zadań. Z drugiej strony błędy w rekrutacji, z trzeciej strony te osoby też mogą być niezadowolone z tego, że ta praca tak wygląda, więc będziecie się rozstawali z jedną, drugą, trzecią, piątą osobą, bo musicie nauczyć się budować zespół, pracować w zespole, delegować zadania. I to jest jakby też kolejny punkt, o którym często się nie mówi, że w pierwszym momencie, kiedy decydujemy się na zatrudnienie pierwszych ludzi, bardzo często musimy liczyć się z tym, że ta rotacja będzie spora. I teraz jeżeli mamy sporą rotację, to znowu procesy i procedury nas ratują przed tym, że każda kolejna osoba realizuje te zadania tak samo, każda kolejna osoba jest prostsza do wdrożenia. Więc to też jest jakby kolejny element, którego często nikt nie mówi. Bardzo często przedsiębiorstwa takie mikro czy małe działają trochę na czuja, no i później okazuje się, że to wszystko się rozjeżdża, że coś jest niedopilnowane, że gdzieś jest termin przekroczony. Wynika to właśnie z tego, że nie ma ustandaryzowanej obsługi klienta, ustandaryzowanej pracy wewnątrz firmy. Kolejny temat, którego nikt nie powiedział, to to, że w biznesie jest bardzo wiele tematów, na temat których nie wypada mówić publicznie. Czyli nie wypada mówić publicznie, że z kimś nie lubimy współpracować, że z kimś jest niewygodnie, że ktoś nie dotrzymał umowy, że ktoś jakby w internecie publikuje nieprawdziwe, wyolbrzymione informacje na temat swojej firmy, że to są takie tematy, nawet jak o nich wiemy, to nie można albo wręcz właściwie nie wolno o nich mówić publicznie, chociaż te informacje niby są jawne.
Co prowadzi do takich trochę patologicznych sytuacji, których ja unikam i bardzo ich nie lubię. Jak pojawiam się na jakichś spotkaniach typu networkingowe spotkania, to ja wiecie, ja to trochę porównuję do takiego skakania małpek na rekrutacjach, nie? Czyli wiecie, uśmiechamy się, machamy rączką, no bo każdy jest naszym potencjalnym klientem, chcemy być mili, chcemy być polubieni. I teraz pytanie, czy to jest na pewno autentyczne, nie? Czy my tak chcemy prowadzić biznes? Prawda jest taka, że każdy z nas ma swoje wyzwania, ma swoje problemy, ma swoje nieudane projekty i często jest ich więcej niż tych udanych. I teraz pytanie, co mogłoby się wydarzyć, jeżeli my byśmy tą wiedzą się zaczęli publicznie dzielić? Patrzę tutaj sobie na kulturę narodowościową na przykład ze Stanów Zjednoczonych, gdzie jak tam ktoś na przykład raz nie zaliczył bankructwa albo raz nie zaliczył takiej konkretnej wtopy w życiu, to na niego się dziwnie patrzy, dlatego że on jakby nie jest traktowany poważnie w tym sensie, że jeszcze mało wie o życiu. Nie? I teraz jak patrzę na to w kontekście kultury polskiej, to tutaj jest wstyd powiedzieć w takich sytuacjach, że coś tam poszło nie tak. Powoli się ten trend przełamuje, ale tak bardzo, bardzo powoli i okazuje się, że możemy z tego wyciągnąć bardzo dużo lekcji. I teraz pytanie, czy ja pójdę na spotkanie networkingowe i będę się uśmiechać, czy będę uczciwie i świadomie, rozsądnie rozmawiać. Nie? Pytanie, jakich partnerów w biznesie dzisiaj szukamy. Dlatego ja co do zasady unikam takich miejsc typu spotkania networkingowe, bo nie czuję się tam jakoś super komfortowo dobrze. I jakby za tym wszystkim idzie to, że my dzisiaj w tym biznesie, szczególnie w biznesie online'owym, jesteśmy naprawdę samotni. No bo ciężko jest z kimś coś przegadać, ciężko jest z kimś coś porównać, ciężko jest sprawdzić, czy twoje wyniki są ok, czy nie ok na tle całego rynku, dlatego że ludzie nie mówią o swoich wynikach, oni się po prostu uśmiechają. Jakby jak ja zaczęłam mówić o tym, ile zarabiam, ile mam sprzedaży książek, jakie wyniki finansowe osiągam, to w ostatnim roku robię to notorycznie, okazuje się, że w mojej głowie moja firma była naprawdę taka, wiecie, mikro, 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 mikro. Okazuje się, że firmy, które w mojej głowie były zdecydowanie dalej ode mnie, no wcale tam nie są. Dlatego, że w internecie dzisiaj publikujemy mnóstwo nieprawdziwych albo wyolbrzymionych informacji. To też moja nauczka z ostatniego czasu, że to, co widzę w internecie i to, jak to się przekłada na moje wyobrażenia o danej osobie czy firmie, niekoniecznie ma wiele wspólnego z rzeczywistością. I to jest niesamowite, że można dzisiaj za pomocą internetu zbudować naprawdę wizerunek przepotężnej, działającej, zarabiającej biliony złotych firmy, a pod spodem okazuje się, że nie za wiele jakby jest z tego prawdziwą informacją. To też chciałabym, żeby mi ktoś kiedyś powiedział, a nie żebym dzisiaj musiała się uczyć na własnych błędach czy na własnych wyobrażeniach, chociaż lekcje przerobione na własnych plecach pamięta się bardzo, bardzo długo.
To, co chciałabym, żeby też powiedziano mi w momencie, kiedy otwierałam biznes, to to, że na rynku jest bardzo dużo propozycji, bardzo dużo możliwości współpracy, bardzo dużo projektów innych osób. I teraz w trakcie życia firmy na początku dostajemy tych propozycji mało, ale z biegiem czasu dostajemy ich coraz, coraz więcej. Propozycje wejścia w jakiś projekt współpracy, współpromocji, wystąpienia na konferencji, ale w zamian za coś. I my jakby w momencie, kiedy pojawiają się tego pierwsze takie propozycje, bo to większość z nas ma taki efekt, że tak, tak, biorę, biorę, nie wiecie, bo to łechta moje ego, moje też łechtało przez bardzo, bardzo długi okres, więc jakby rozumiem doskonale ten efekt, że jestem taka zajebista po prostu, że teraz mnie wszędzie chcą oglądać na konferencjach, nie? I okej, to jest bardzo fajne, to jest bardzo dobry jakby też informacja zwrotna z rynku, natomiast jakby w naszym biznesie chodzi o to, żebyśmy się przede wszystkim skupili na naszym biznesie. I teraz jeżeli my będziemy brali udział w każdym albo prawie każdym takim projekcie zewnętrznym, do którego dostajemy zaproszenia, to pamiętajmy, że te projekty zajmują nam czas. Ja nie mówię, że nie warto w żaden projekt wchodzić, natomiast warto przemyśleć, czy ja na pewno w tym momencie mam energię, czas, czy ja chcę na to ten projekt poświęcać, czy on mi skonwertuje na konkretny zwrot. No, o to mi chodzi, nie? To żeby to przemyśleć, bo ja wpadłam w taką pułapkę, że wiecie, przyjmowałam wszystkie zaproszenia, a później z językiem, wiecie, wywalonym po prostu po ziemię, bo okazało się, że ja nie mam czasu i siły robić swoje roboty, co się zwykle przekładało jednak na spadki sprzedaży. Pod kątem PR-owym, pod kątem budowania swojego jakby wizerunku, pod kątem budowania swojej wiarygodności. Oczywiście warto pojawiać się od czasu do czasu gdzieś, natomiast też te miejsca warto sobie wybierać, warto sobie dopasować do swojej rzeczywistości, do swoich potrzeb, do swoich kampanii i jakby nie zawsze wchodzenie w każdy projekt jest pożądane. Dzisiaj bardzo łatwo jest rozproszyć się w biznesie, bardzo łatwo jest doprowadzić do sytuacji, kiedy zamiast na swoją firmę pracujemy na wiele innych. Natomiast to, co jest jakby bardzo istotne, to to, żeby się skupić na tym, co ja mam do zrobienia, skupić się na tym, co jest dzisiaj moim celem. Po to nawet w małych firmach trzeba mieć zbudowaną strategię. Ja bardzo często słyszę od mikroprzedsiębiorców: Justyna, ale po co mi w małej firmie strategia? No właśnie po to, żebyś się człowieku nie rozpraszał, nie rozpraszała, żebyś wiedziała, na czym masz się skupić. Jeżeli chcesz zarabiać za pół roku 100, 200, 500, 1000 milionów, nieważne, jakąkolwiek kwotę, to teraz zastanów się, co ty w swoim biznesie potrzebujesz zrobić, żeby do tego miejsca dotrzeć. I to jest właśnie strategia. I dzięki temu w momencie, kiedy przychodzi do ciebie jakaś propozycja, przychodzi nowy projekt, przychodzi coś tam nowego, to ty jesteś w stanie przefiltrować to przez swoją strategię, przefiltrować, czy to mnie zbliża do realizacji celu, czy mnie oddala. I teraz jeżeli mnie zbliża, to okej, to mogę w to wejść. Jeżeli mnie oddala, to teraz pytanie, czy z jakichkolwiek innych powodów ja w ten projekt chcę wchodzić. Małgosia się właśnie z nami wita. Pamiętam, kiedy Małgosia zadzwoniła do mnie z propozycją współpracy w ramach aplikacji. No ja Małgosię zapytałam, o co chodzi w tej aplikacji, dla kogo ona jest, o co w niej chodzi. I pamiętam, że pomimo tego, że aplikacja sama w sobie, pomysł mi się absolutnie podoba, jeżeli chcecie networkingu takiego online'owego polecana, to myślę, że Małgosia jest genialną osobą do tego, żeby się z nią skontaktować. Natomiast mi proces obsługi, łączenia tej aplikacji z moimi wewnętrznymi systemami, procesami było bardzo nie po drodze, więc grzecznie podziękowałam za propozycję i powiedziałam, że to nie jest projekt, w który ja w tym momencie chcę wchodzić. I pomimo tego, widzicie, Małgosia jest dzisiaj obecna na live, się nie poobrażałyśmy na siebie, więc myślę, że też warto mówić o tym, że coś nie jest nam po drodze. To nie znaczy, że nam się nie podoba projekt, bo to, co powiedziała mi Małgosia o aplikacji, było dla mnie absolutnym fenomenem i to jest genialny pomysł i genialne rozwiązanie. Natomiast nie było mi po drodze w moim biznesie, co nie znaczy, że samo rozwiązanie jest złe. Myślę, że to też jest dobra wskazówka dla osób z drugiej strony, czyli takich osób, które dostają odmowę, nie? Czyli wiecie, piszecie do kogoś z propozycją po współpracy ze mną, a po drugiej stronie dostajecie informację nie dzięki. No kurczę, słuchajcie, no wy macie swoje priorytety, swoje strategie, ci ludzie mają swoje priorytety i swoją strategię, więc być może akurat ten projekt nie jest im po drodze z waszym. I tyle. I jakby nie ma w tym się sensu doszukiwać jakichś niesamowitych historii, po prostu czasami w pewnych projektach nie jest nam po drodze, pomimo ogromnej sympatii, jaką do siebie żywimy. Jakby zbliżając się dzisiaj do końca tego wywodu, bo patrzę, że gadam już 23 minuty, słuchajcie, niesamowite, to jakby to, o czym chciałabym, żebyśmy wszyscy pamiętali, w kontekście tego, czego mi nikt nie powiedział w momencie, kiedy rozwijałam swoją firmę, to przede wszystkim to, że marka online, marka online'owa, MLM-owa, bo one też działają online, to są normalne firmy, w których trzeba normalnie pracować. To nie jest tak, że ta praca wykona się sama i to nie są biznesy pasywne. Nie da się robić wszystkiego samemu, nie da się kontrolować absolutnie wszystkiego, szczególnie, że dzisiaj połowa naszej firmy zależy od technologii, na której nie każdy z nas się zna. Żeby móc rozwijać firmę, trzeba mieć strategię, trzeba mieć ustandaryzowane procesy, procedury. Najlepiej to, co się da zautomatyzować, żeby mieć jak najwięcej czasu na rzeczywiste tworzenie wartości dla klienta.
O tym, że warto być autentycznym, nawet jeśli jest nam czymś niewygodnie, nie po drodze, to albo unikamy takich sytuacji, czy nie tworzymy trudnych sytuacji na siłę, czy też na przykład ja nie chodzę na spotkania networkingowe, ale jeżeli jest nam czymś nie po drodze, to też warto asertywnie pilnować swoich granic. To, że w tym biznesie, szczególnie biznesie online'owym, z uwagi na to, że u nas jest niemodne mówienie o rzeczach, które nam nie wyszły, to to, że bardzo często możesz czuć się samotny, samotna, to, że nie każda propozycja biznesowej współpracy musi być przez Ciebie przyjmowana. Pamiętaj, żeby skupiać się na tym, co jest najważniejsze i że bardzo wiele firm w internecie, które dzisiaj komunikują ogromną wielkość i sukcesy, niekoniecznie takie są. No i na końcu po prostu zostawiam Was taką myślą, że po prostu trzeba robić swoje. Najnormalniej w świecie wstawać rano i skupiać się na tym, co mamy dzisiaj do zrobienia. Róbcie swoje i to jest chyba najlepsza porada na dzisiaj. Bardzo dziękuję, słuchajcie, za to, że coraz liczniej nas oglądacie, że coraz częściej doceniacie. Zapraszam do naszych mediów społecznościowych, zapraszam na kanał na YouTube, na naszego podcastu, stronę internetową. Obserwujcie też nowe projekty, bo w tym sezonie szykuje się ich kilka, więc mam nadzieję, że też będziecie mogli na nich skorzystać. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, hej!